Cześć! Dzisiaj przepis na sernik królewski. Do mąki dodaję wszystkie składniki na spód. I zagniatamy ciasto do jednolitej konsystencji. Jeżeli ciasto zbyt mocno klei się do rąk, można podsypać odrobiną mąki. Zagniecione ciasto dzielę na dwie części, 1/3 i 2/3. Przekładam do woreczka foliowego. 1/3 część wkładam do zamrażalnika, a 2/3 do lodówki na około godzinę. Na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia rozkładam większą część ciasta.
W międzyczasie rozgrzewam piekarnik do 180 stopni. Jajka ubijam z cukrem na puszystą masę. Do masy z jaj dodaję roztopione i przestudzone masło i miksuję do połączenia. Dodaję 1 budyń. Również miksuję do połączenia. Na koniec dodaję ser z wiaderka i wszystko razem mieszam. Masę serową można wymieszać mikserem na najniższych obrotach.
Tak przygotowaną masę serową przelewamy na spód ciasta. Na wierzch ścieramy drugą część ciasta z zamrażalnika. Ja ścieram na tarce o grubych oczkach. Tak przygotowany sernik wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i piekę przez godzinę. Po godzinie wyłączam piekarnik i zostawiam sernik w zamkniętym na 20 minut. Nie otwieram piekarnika. Po 20 minutach uchylam piekarnik i w tak uchylonym piekarniku pozostawiam sernik do całkowitego wystudzenia. Całkowicie zimny sernik możemy pokroić. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i łapek w górę.